Zajmujesz się branżą e-commerce? Dążysz do perfekcji w logistyce i obsłudze klienta? Z naszym fulfillmentem profesjonalizm spotyka efektywność. Skontaktuj się z nami i wznieś swój biznes na wyższy poziom.
Zawodniczka Weronika Trzcin.
Konkretnie, konkretnie, głowa do góry, lepszy. Do przodu. Prawy bezpośredni, prawy bezpośredni. Na prawo, na prawo. Lewa ręka chodzi.
Chodzi! Nie napalaj się! Zerwij to! Zerwij! Wróć do stójeczki!
Do oktagonu numer 2 zapraszamy zawodników Bartek Piłk oraz Szudi Anzurow. Zawodnicy Bartek Piłk oraz Szudi Anzurow. Zapraszamy do walki numer 44 w oktagonie numer 2.
Zerwij, wyrwij tą nogę, wyrwij tą nogę! Wyrwij nogę!
Skręcaj się, skręcaj się, skręcaj się! Skręcaj się, nie masz palachy! Skręcaj się! Skręcaj się! Skręcaj się, przetocz go! X! X! Noga pod! Prawa noga pod!
Pokaż to rządzi!
Wepnij X-a, X-a wepnij! X-a wepnij! Przewróć go teraz! Lewa noga na biodro! Tak, masz Achilles! Lewa noga na biodro! Wyprostuj kręgosłup! Kręgosłup wyprostuj! Masz!
Przyłóż mu porządnie, jak masz miejsce!
Śmiało ciągnij to! Lewa noga na biodro! Masz!
Jeszcze w tą stronę poproszę.